Jak zaplanować i dobrać oświetlenie w salonie, by poczuć się w nim wygodnie i funkcjonalnie? Dobór lamp czy też innych źródeł światła w odpowiedni sposób uczyni Wasz salon komfortowym. Zobaczcie sami, jak światłem można rzeźbić przestrzeń. Aby poczuć się komfortowo w naszym salonie, warto zadbać o jego odpowiednie oświetlenie. A co za tym idzie? Różnorodność. Dzięki takim działaniom stworzymy przestrzeń, która będzie pracować dla naszych potrzeb, dla naszych oczekiwań. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, kiedy wchodzimy do danej przestrzeni, to lampa ogólna, światło ogólne, które zazwyczaj znajduje się na środku naszego salonu. I tutaj możemy pomyśleć o różnego rodzaju światłach, oczywiście o lampie wiszącej, która może być nie tylko w pojedynczym wydaniu, ale może być powtórzona, tak jak na przykład mamy tutaj. Ten sam rodzaj lampy może być większy i mniejszy. Dzięki temu rzeźbimy naszą przestrzeń nie tylko światłem, ale i formą. Oprócz lamp wiszących możemy też zastosować lampy sufitowe, tak zwane plafoniery. One są mniej ekspansywne, mniej atakują naszą przestrzeń. Wizualnie świetnie sprawdzą się w nowoczesnych salonach. Ale to nie wszystko. Tego typu oświetlenia, które zazwyczaj pojawiają się na środku w naszej przestrzeni salonu, można powtórzyć na suficie również w innych miejscach. Jeżeli są właśnie takie delikatne jak plafoniery, możemy zrobić ich więcej, na przykład trzy czy też pięć, w zależności od wielkości. Jak już jestem przy wielkości lamp, to też warto tutaj zwrócić uwagę na nie tylko formę, ale gabaryty. Większość z nas ma obawy przed większymi lampami. Jeżeli stosujemy jedną, warto pomyśleć o tym, żeby wyrzeźbiła ona też nasze wnętrze, czyli nie bójmy się e, większych lamp, to one sprawią, że nasza przestrzeń będzie e, zwracała uwagę nie tylko e, wizualnie, ale też estetycznie. Ma to duże znaczenie, ponieważ zastosowanie jednej spektakularnej lampy pozwala nam bardzo delikatnie zastosować inne oświetlenia. Jakie inne oświetlenie powinno znaleźć się jeszcze w salonie? Uważam, że wnętrze, które pięknie będzie wyglądało, ma kilka źródeł światła, którymi możemy sobie pracować w zależności od tego, co w danej przestrzeni robimy.
I tak, warto mieć również lampę stojącą, która uzupełni światło ogólne albo zastąpi je, kiedy chcemy mieć ciekawszy klimat, bardziej e, wysublimowany, być może również doświetli książkę, którą chcemy poczytać. Lamp stojących też jest bardzo dużo. Zacznę od tych podłogowych, które mogą być albo w formie bardzo spektakularnej, czyli mocno zwracać naszą uwagę, mogą być też bardzo subtelne, delikatne, na przykład w formie jednego punktu świetlnego. Takie światła dodatkowe budują naszą przestrzeń i sprawiają, że możemy tworzyć różne formy i dopasować się do sytuacji. Takie sytuacje jak na przykład sprzątanie będą wymagały od nas doświetlenia oczywiście ogólnego, być może również tego bocznego. Lampy stojące to nie tylko lampy podłogowe, to również lampy, które możemy postawić na przykład na naszych komodach czy też drobnych stolikach. To one czynią nasze wnętrze klimatycznym, to one stwarzają e, wrażenie, że w naszym wnętrzu jest bardzo przytulnie i ciepło. Jak już jesteśmy przy ciepłocie, to ogromne znaczenie ma dobór barwy światła. Salon to przestrzeń, w której lubimy spędzać czas, w której odpoczywamy. Ciepłe światło będzie sprzyjać wypoczynkowi, wspólnemu spędzaniu czasu, rozmowom czy też oglądaniu filmów. Jak już jesteśmy przy oglądaniu i delikatnym oświetleniu, to mamy również światła tak zwane ścienne, czyli kinkiety. Kinkiety mogą mieć różne formy. Mogą pięknie podkreślać na przykład wzór tapety na ścianie. Mogą również doświetlić sztukę, czyli obraz, który na przykład wisi na ścianie, a mogą też e, doświetlać nasze miejsce do czytania. Oprócz tego jest bardzo ważne zastosowanie świateł ukrytych. Uważam, że one przepięknie budują wnętrze, bo podkreślają na przykład e, pracę naszym ścianom, podkreślają pracę naszych ścian przez tak zwane trzy D. Odsuwamy fragment ściany i podświetlamy go. Bardzo pięknie wygląda to w formie koła, będzie świetnie wyglądać też w formie łuku, czy też na przykład prostokąta albo kwadratu, na którym możemy dodatkowo umieścić naszą ulubioną tapetę. Dodatkowo listwy maskujące, które niejednokrotnie w tej chwili pojawiają się w miejscach, gdzie wieszamy firanki i zasłony, potrafią się też pojawić naokoło całego pomieszczenia. Takie rozwiązanie pozwala nam umieścić tam listwę L E D ową i umieścić tam również delikatne, ciepłe oświetlenie, które zbuduje kolejny rodzaj nastroju.
Wszystko więc y, zależy od tego, jaka ilość świateł pojawi się w Waszym salonie, a uważam, że im będzie ich więcej, tym więcej będziemy mieli możliwości, żeby stworzyć przestrzeń, która odpowie na nasze potrzeby w danej sytuacji. Nie bójcie się dużej ilości źródeł światła, to one sprawią, że dopasujecie swoje potrzeby do sytuacji i stworzycie w salonie taki klimat, który będzie dla Was najlepszy.